Bolesław Leśmian. Urszula Kochanowska. Gdy po śmierci w niebiosów przybyłam pustkowie, Bóg długo patrzał na mnie i głaskał po głowie. Zbliż się do mnie, Urszulo, poglądasz jak żywa. Zrobię dla ciebie co zechcesz, byś była szczęśliwa. Zrób tak, Boże, szepnęłam, by w nieb twoich krasie wszystko było tak samo, jak tam, w Czarnolasie. I umilkłam zlękniona i oczy unoszę, by zbadać, czy się gniewa, że go o to proszę. Uśmiechnął się i skinął. I wnet z Bożej łaski powstał dom, kubek w kubek, jak nasz, czarnolaski. I sprzęty, i donice rozkwitłego ziela, tak podobne, aż oczom straszno od wesela. I rzekł: oto są sprzęty, a oto donice. Tylko patrzeć, jak przyjdą stęsknieni rodzice. I ja, gdy gwiazdy do snu poukładam w niebie, nieraz do drzwi zapukam, by odwiedzić ciebie. I odszedł. A ja zaraz krzątam się jak mogę, nakrywam do stołu, omiatam podłogę i w suknię najróżowszą ciało przyoblekam. I sen wieczny odpędzam, i czuwam, i czekam. Już świt pierwszą roznietą złoci się po ścianie, gdy właśnie słychać kroki i do drzwi pukanie, więc zrywam się i biegnę. Wiatr po niebie dzwoni, serce w piersi zamiera. Nie, to Bóg, nie oni.